Kobiecość i piękno. Czy te dwa wyrazy koniecznie muszą iść ze sobą w parze? Czy piękno jest dla każdego jednakowe? A kobiecość to może rodzicielstwo, długie włosy i grzeczne traktowanie innych? Myślę, że najważniejsze to wybaczyć sobie i kochać siebie, a wtedy jest siła, piękno i kobiecość. Piękno to dla mnie poczucie własnej wartości. To jest coś nieuchwytnego, ale wyczuwalnego. To miłość wewnętrzna i radość z życia, która przenosi się na innych. To pełna akceptacja siebie, wiara w możliwości i znajomość ograniczeń. Życie według własnych zasad, nie krzywdząc innych. To pasja, w której można się zatracić i dająca spełnienie. Umiejętność radzenia sobie z problemami. To te momenty, w których cokolwiek się stanie, co różnego usłyszę na swój temat i od kogo, to mnie nie ruszy, albo będę umiała szybko sobie z tym poradzić. Oczywiście wygląd też jest ważny. Jednak przede wszystkim chodzi o to, żeby dobrze się czuć i nie zapuścić włosów na nogach. Bardzo mi się podobają starsze panie, które wprost emanują kobiecością. Są zadbane, intrygujące i piękne. Ja też chciałabym być taka jak one, prawdziwa. Mieć siwe włosy, osiągnięte, zmarszczki, na dobrej drodze, bagaż doświadczeń, oby nie większy. Pięknie jest być sobą, ale jak mówiła Ewa Wojdyło, najpierw trzeba być kimś. Kimś dobrym, uczciwym i mądrym. Mam taką śmiałą teorię, że kobieta kobieca musi być trochę mężczyzną. Ja wiem, że wygrywają odmienne teorie. Kobieta musi być miła, słodka, nieporadna, trzepotać rzęsami i mieć tępy wyraz twarzy. Ogólnie zaś chodzi o to, żeby nie być idiotą. Ciut sobie bimba i żyj niby cymbał, możesz być świrem, możesz być zbirem, być idiotą. O nie, nie, nie. Tak przy okazji cytowane słowa Agnieszki Osieckiej w wykonaniu Katarzyny Groniec, Miód. Nie być idiotą i nawet nie udawać. Takie zachowanie to kompromitacja. Nie umiem wymienić opon, ale umiem skręcić stół. Jak czegoś nie jestem w stanie zrobić, proszę innych o pomoc albo płacę specjalistom. Trzeba sobie radzić w każdej sytuacji, bo robienie z siebie nieporadnej życiowo kretynki nie jest ani piękne, ani kobiece i jeszcze potrzeba do tego niemałych zdolności aktorskich. A może, jak śpiewała Alicja Majewska, być kobietą, oszukiwać, dręczyć, zdradzać, nawet gdyby komuś miało to przeszkadzać. Podobno mężczyźni kochają zołzę. Tylko czy kobietami jesteśmy dla nich? Czy zawsze trzeba mieć go u boku, żeby czuć się pięknie, kobieco, mieć poczucie celu i być sobą?
Ja wyszłam z chaosu, będąc sama, bo tak naprawdę chodzi o mnie. Zawsze chodziło o mnie. Dziś czuję się dobrze we własnym, niedoskonałym ciele, bo jak mawiała boska Marilyn Monroe, niedoskonałość to piękno. Czasem czuję się jak wrak i tak wyglądam, ale to jedno z moich oblicz kobiecości. Nawet smutna jestem sobą, bo to także jest część mnie. Jest coś jeszcze ważnego. Kobieca solidarność. Grupa wspierających się kobiet, które nie oceniają, a rozumieją. Rozmawiają szczerze i bez podtekstów. Każda z nas potrzebuje innych kobiet, które wysłuchają, dopowiedzą coś od siebie, wrzucą na stół nowe pomysły, a następnie uśmieją się do łez i jeszcze razem zatańczą. Powiedzą, że jesteśmy wariatki, a co my na to? Zaciągamy się radością i czujemy, że noc ma zapach lawendy.